Cześć! Dzisiaj propozycja dla kogoś, kto chce mieć w domu topowy odkurzacz ze świetnymi parametrami oraz wysoką jakością wykonania, ale nie ma ochoty wydać na to wszystko majątku. Przed Wami odkurzacz pionowy Dreame Z trzydzieści, który moim zdaniem spełnia oczekiwania większości nawet wymagających konsumentów, ale jednocześnie nie drenuje portfela. Mamy tu imponującą moc ssania, jest długi czas pracy na baterii, jest inteligentne wykrywanie cząstek i automatyczna regulacja mocy, jest też bardzo bogaty zestaw akcesoriów. Zaprezentujemy Wam to wszystko w szczegółach i sprawdzimy, jak ten odkurzacz radzi sobie z codziennymi zadaniami, które stawia się przed takim sprzętem, bo tutaj urządzenia testujemy na maksa, a tym razem w ręce wpadł nam Dreame Z trzydzieści.
Czy przejdzie nasze testy i czy da sobie radę?
Nie wiem, Mariusz, ale się dowiem, a Wy razem ze mną subskrybujcie kanał Max Elektro i zaczynamy! A zacząć chciałbym od zestawu akcesoriów, który znacząco rozszerza możliwości odkurzacza Dreame Z trzydzieści i moim zdaniem to jest bardzo fajny ukłon producenta w stronę konsumenta. No bo wiecie, jak ktoś sprawi sobie odkurzacz Dreame Z trzydzieści, to dostaje wszystkie możliwe nasadki w zestawie i niczego nie musi dokupować.
Płacisz raz i masz.
Dokładnie, Mariusz. A co dostajesz? Dwie zaawansowane szczotki główne, o których opowiem za chwilę, zmotoryzowaną mini szczotkę, obrotową szczotkę do kurzu, miękką szczotkę do kurzu, narzędzie do wyczesywania sierści zwierząt, wąż przedłużający, wysięgnik, elastyczny adapter, tego typu wielofunkcyjną szczotkę, no i taką podstawkę na odkurzacz i akcesoria.
Wow, sporo tego.
No sporo. I to wszystko jest wykonane z dobrej jakości plastiku, który nie ugina się pod dotykiem i nie rysuje od samego patrzenia, co moim zdaniem jest bardzo ważne w sprzęcie domowym, który przecież nie leży, tylko jest silnie eksploatowany na co dzień. Sam odkurzacz, trzeba przyznać, jest wykonany jeszcze lepiej. Design urządzenia jest świetny i moim zdaniem tego typu stonowana kolorystyka sprawdza się bardzo dobrze w elektronice użytkowej. Niektórzy mogą zwrócić uwagę na nietypowe umiejscowienie zbiornika na kurz, ale Dreame Z trzydzieści jest dobrze wyważony i wygodnie leży w dłoni. Warto zwrócić uwagę na wyświetlacz L C D, który potrafi zaprezentować sporo różnych informacji. Oczywiście są podstawowe rzeczy, takie jak aktualny tryb pracy. Do wyboru są automat, eko i boost. Ale mamy też informacje o ilości i rodzaju różnych cząsteczek, które pochłonął odkurzacz podczas sprzątania na przykład naszego pokoju.
Ciekawe, ale osobiście nie wiem jeszcze, co zrobię z tą wiedzą. Natomiast okazuje się, że sam odkurzacz potrafi ją mądrze wykorzystać. W trybie automatycznym wewnętrzne czujniki podczerwieni są w stanie wykrywać cząsteczki o wielkości nawet dziesięciu mikrometrów. I dzięki temu odkurzacz może automatycznie dostosowywać moc ssania właśnie do rodzaju zanieczyszczenia, które odkurzamy. Dzięki temu odkurzacz może również dobrze zarządzać zużyciem baterii, co owocuje długim czasem pracy na jednym ładowaniu. Mamy tu do dyspozycji trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, co przekłada się na około dziewięćdziesiąt minut odkurzania w trybie Eco. Oczywiście tryb Boost znacząco obniża tę wartość, ale to jest cecha wszystkich odkurzaczy pionowych, które nie muszą być podpięte do ściany. Maksymalna moc ssania w Dreame Z trzydzieści jest rzeczywiście imponująca, bo sięga trzystu dziesięciu erwatów. I to najwięcej w całej gamie odkurzaczy Dreame. Nic dziwnego, bo to jest ich topowy odkurzacz pionowy. Ale co najważniejsze, tę moc faktycznie czuć podczas odkurzania. W najsilniejszym trybie szczotka po prostu przytwierdza się do podłogi i jestem w stanie uwierzyć, że z taką mocą nasz dość gruby dywan faktycznie zostanie odkurzony. Razem z Dreame Z trzydzieści dostajemy dwie szczotki główne. Obie są podświetlane takim niebiesko-zielonym L E D-em, który pozwala na łatwiejsze odnalezienie kurzu na podłodze. I faktycznie, w obu przypadkach podświetlenie, choć nieco inaczej wykonane, pokazuje nam, jak dużo różnych drobinek leży na naszej podłodze, co po prostu pomaga w utrzymaniu czystości na wyższym poziomie. To łączy te obie szczotki. Co do różnic, to ta szczotka z podwójnym podświetleniem jest najbardziej uniwersalna. Nadaje się do czyszczenia zarówno dywanów, jak i twardej podłogi. No i teraz możemy ją przetestować. Mamy tu nasze tradycyjne zabrudzenia, czyli ryż, płatki owsiane, trochę ziemi i kawę. Tak dla odmiany. Jak widzicie, szczotka w połączeniu z dużą mocą odkurzacza pochłania te wszystkie brudy bez najmniejszych problemów. Zarówno na podłodze, jak i na dywanie. Dobrze się nią też manewruje, co nie jest bez znaczenia. Potrafi również wessać większe drobiny czy grudki ziemi z kwiatka. Druga z głównych szczotek jest specjalistką od twardych podłóg. No i ona ma dość ciekawą konstrukcję. Dzięki zmniejszeniu odległości prawej strony szczotki od ściany do zaledwie siedmiu milimetrów poprawiono efektywność czyszczenia krawędzi, co pozwala skuteczniej radzić sobie z brudem w trudno dostępnych miejscach. I faktycznie, jak widzicie, to się sprawdza. Przy okazji testowania tego odkurzacza trzeba wspomnieć o współczynniku filtracji, który zdaniem producenta sięga tu niemal stu procent. A to dzięki zastosowaniu filtra HEPA, w którym lądują nie tylko drobinki kurzu, no ale także bakterie, a nawet wirusy. Przy okazji zobaczcie sobie, jak wygląda opróżnianie zbiornika. Prosto i higienicznie, czyli tak jak powinno być.
Warto dodać, że choć Dreame Z trzydzieści nie ma łamanej rury, to jest elastyczny adapter, który takie łamanie umożliwia. I powiem szczerze, działa to bardzo dobrze. Na uwagę zasługuje również ta wąska końcówka, która świetnie sprawdza się do czyszczenia kanapy, choćby z kocich czy psich kłaczków. Równie ciekawa jest szczotka do czesania zwierząt, która ma kilka tuneli ssących, również na rogach. Natomiast obrotowa szczotka do kurzu potrafi skutecznie wyczyścić klawiaturę czy inne delikatne przedmioty. Patrzcie się tu. Dreame Z trzydzieści. Topowy, topowy odkurzacz z tego producenta. Można kota nim odkurzać. <clears throat> Nie mamy niestety kota dzisiaj. Ale może odkurzymy Mariusza. <laughs> Dreame Z trzydzieści to dobrze wykonany odkurzacz, który w swojej cenie daje bardzo dużo możliwości. Topowy sprzęt tego producenta, który warto rozważyć, jeśli szukamy odkurzacza. Ja szczerze polecam, a jeśli jesteście zainteresowani jego zakupem, to zapraszam na max elektro kropka p l i do sklepów Max Elektro w waszym mieście. Do zobaczenia!